Widzowie, dzisiaj zagramy w Minecraft, czy nie w Minecrafta, sorki, już się, w Brawla. Udowodnimy, że to prawdziwy Brawl Stars. Wyjdę i wejdę jeszcze raz. Mogę nawet wam tak pokazać, że to jest Brawl Stars. Tu widzicie ikonkę Brawla. Okay. Kupiłem sobie Mecha Mortisa. Gramy bez drużyny start. Ogólnie dzisiaj znowu będzie live z Minecrafta. Tak, będzie znowu live'ik. Widzowie dzisiaj. No tak. Będzie znowu live'ik. Będzie to coś chyba godzina. Nie wiem, tylko 20. Chyba będzie live'ik, bo nie wiem, zobaczymy. Jak nie będzie live'a, to napiszę. A jak będzie, to będzie fajnie. A jak nic nie zobaczycie, to znaczy, że live będzie. Poza tym zaczynam ładować telefon, bo mam 10% tylko. No trochę tryhardowałem, wbiłem tego Mortisa na 22 rangę. Dobra. Ogólnie to jest Rico, to ja bym nie podchodził. Zrobiłbym tak. Bo mam w ogóle nie ten gadżet do gry Mortisem. Nie no, no ja pierdo. No nie no, jestem głupi. No dobra, zostajemy. Zagram panowie. Kupiłem też karnet. Kupiłem Mecha Mortisa. No, jest fajnie. No, fajnie jest. Mam też odpalonego Minecrafta, także może od razu po wrzuceniu filmu, słuchajcie, będzie też live. Od razu wrzucę film, po prostu nawet nie skończy się premiera, live już będzie zaczęty. I tak trochę zrobię. Ten live będzie trwał tak mniej więcej 20 minut, bo 10 minut będzie trwał ten odcinek. Zobaczymy, ile będzie trwał live. Nie, nie idź tam, nie idź tam, stary, stary, nie opłaca się, stary, stary, stary. Kampimy do drugiego miejsca. Się kręcę.
Dobra, czekamy, aż ktoś przyjdzie. Okej, Dynamike nas nie widzi. O nie, Bas chyba odjechał. Nie, Bas odjechał, bo on nie odjechał. Okej. Dobra, wchodzimy. Nice, nice! Dobra. Sorki. Jest ogólnie GTS. Kurwa. Dobra, mam Minecrafta, będzie to też live będzie taki sam jak wczoraj, z tego samego trybu. Będziemy robić wtedy na tym live'ie to samo. Nawet się... Dobra. Trzeba zbierać tego, mordo. Od tego zależy nasz lepszy humor. Musimy jeść dobre jedzenie, żeby mieć dobry humor. Dobra, nie no, Karl, mogłeś ich tam no jebać troszkę, no ale jak już im nie wjebałeś, to chociaż temu troszkę przyrąb. W ogóle live z Brawla nie umiem robić. Nice, nice. Ty kurwo. No chodź, no. Zamknij się. <laughs> Tak. Dobra, pijemy snajpera 2-0. No to ja wypierda. Kurwa! Cholera jasna. No dobra, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, na kotkach na 5 spróbujmy. Przeleciałem twą. O, wow, wow, wow.
Ale godziny nic. Dobra. No dobra, robimy to. Robimy to, słuchajcie. But I am Żygi time! Pierdalam się. Pierdalam się. Pierdalam się. Gadżet? Dobra, dobra. Dobrze wyszło to pierdolenie się. Oj, ich już dwójka zostało, ty pierdoli. Ej, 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 to było. No, trochę freo robił gościu. Pierdalam się. No dobra, z tego Rubena wygrywamy. Dobry skład nawet. No. Albo mamy za dobry skład, albo za słabych przeciwników. Tylko to jest pewne.
No rest for the wicked.
Dlaczego tam nie walniesz, bo no. Drugą! Dobrze, Fra, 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 dobrze. Zostawajcie wszyscy, zostawajcie, proszę. El Primo. Kurde. Dynamike się okazał wierny. Tylko Dynamike się wierny okazał, no ale. Mortis Bindarawdium. Myszy Mortis. Kurde. No dawaj, no Piper. No to fajne LL Pizza. 2 do 3. Dobra, 2 do 2.
Kurde, no. Dobra. 3-3, 3-3 jest, 3-3. 3-3 jest, dobra, jest 3-3. 3-3, widzowie, 3-3. 3-3, nadal, nadal 3-3 jest, 3-3. Kurde, 3-2. 3-2 dla nas. Nie, niedobrze. Dobra, dawaj. Ale i pip. Ale Pippo, dawaj, dawaj, ale Pippo, dawaj, dawaj, dawaj. Ale Pippo, dawaj, dawaj. Dawaj, ale Pippo. Pokaż mu, kto tu rządzi. Dobrze! Dobrze! Dobrze, ale Pippo. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Śpiu. Uuu, Ombrex, Ombrex. No, zapraszam LL Pizza. Pomóż, kurwa, pomogę. Brindaravdium! Fra. Dawaj, Fra. Ja Framaszkę oglądam, Framaszkę. 3 do 2, 4 do 2. Ja pierdzielę. Nie. Nie dajcie zabić się.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
No 43 koła.
No nie no. Pierdol się, ale pippo. No dobra, widzowie, to by było na tyle. Się z wami żegnam. Nara.